Witam Was bardzo serdecznie w Wykopki w poszukiwaniu Historii. Jestem właśnie oto w lesie, ten poniedziałkowy popołudniowiec. <laughs> Tak więc idę właśnie w to miejsce, gdzie znalazłem tą srebrną monetę i dwie boratynki. Przeszukam to teraz tak dokładniej. No i włączę wykrywacz na większą czułość, bo mam tak podkręcony tylko na pięćdziesiąt sześć. Tak więc do zobaczenia już na tamtym miejscu. To będzie taka, mi się wydaje, nawet nie wyprawa, tylko krótki taki, taka przechadzka krótka, krótki odcinek. No kusi mnie coś, żeby tam wrócić, no i dlatego wracam. Do zobaczenia na miejscu, może jeszcze coś po drodze. Pomacham wykrywaczem, może coś wyhaczę, no ale o tym dowiecie się na pewno już za pół sekundy. Nie wiem, załapałem jakiś sygnał. Nie wiem. Mój cel jest tam. Jakiś pierścień wiodący. To zało coś wypadło. Albo trzeba chycić, tak? Marchewę. No mamy coś. O! Pierścień wiodący. No ale taki ciekawy sygnał. Oczywiście no nagrałem. Zmierzam, idę tak po tej przekątnej tej lasu. Właśnie w to miejsce. Bo to troszeczkę przemyślałem, że dwie boratynki. Może kiedyś tam była jakaś, nie wiem, może z dwieście lat temu jakaś kapliczka, ktoś tam monety rzucał. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, to takie moje takie przemyślenia, ale idę, idę tam, a po drodze jeszcze coś tam wam pokazuję. No, no. Podobnie jak na monetę, ale nie wiem, już nagrywam na żywo, bo podążam w linii prostej właśnie w tamto miejsce, ale coś tam już myślałem, coś jak jest fajnego, sygnał, to kopię na żywo. O, chyba guziczek. No. To stary guziczek. Arseniaczek.
Arseniaczek z tym takim cypkiem. O dobra, nie będę go sztar. Ale widzicie, ale ładne wzory ma. Wam chcę to pokazać. Ale duży. Jakiś szlachcic. Patrzcie się. Piękne wzorki. Piękny, piękny. Już pusty, on tu był zapełniony. No i miał koluszko, no ale to już tego już nie ma. Jak znajdziecie guzika, który ma dwieście lat, to nie spodziewajcie się łóżka. Dobra, idziemy dalej. Też o złom zahaczyłem. Taki. No dokładnie jestem w tym miejscu, gdzie znalazłem dwie boratynki, srebrną monetę. Podkręcimy wykrywacz. Może nawet na maksa. Nie no, plus siedemdziesiąt. Oddalimy łopatę. siedemdziesiąt jeden. Ściągnijmy plecak, bo już ma zakłócenia. Z kamery pewnie jeszcze będą zakłócenia, ale już malutkie. Nic nie widzi. Nie wiem, no może oczywiście aby to była jakaś kiedyś kapliczka z dwieście lat temu, nawet trzysta, to by na pewno tu było więcej monet. A czy może no... Dobra, przejdę jeszcze to miejsce dokładniej, bo wczoraj to już kończyłem, a dzisiaj to jeszcze mogę troszeczkę pochodzić. No tam podkręciłem wykrywacz, no niestety, no nie znalazłem nic, ale tu mamy jakiś kawałek noża, a jeszcze tak pomyślałem, pochodzę po tym lesie. W takiej grudce kula z Mausera. Dobra, już nie będę jej roz, roz, ciemno już jest trochę, bo tu taki ciemny jest las.
O! Amunicja. Ja pierniczę. Może, może trochę pod światło wam o, tu pokażę. O, trafiłem na jakieś amunicję. Dobra. Raz. Ten zeżarty. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Huh. Wow. Jakiś składzik amunicji. Wow. Pepeszki. Sprawdzimy pinpointerem. Wow. No nie, no co tra trafiłem, po pierwsze to, to, to takie coś znalazłem, nie wiedziałem, że amunicja może tak zaróść. Dobra, sprawdzimy pinpointerem. No tu jeszcze jest jedna, nie trzeba nawet sprawdzać. Ciemno, ciemno już jest. O. Wszędzie są. Ha. Wow. <laughs> Dobra, po, ten wyciągnę wszystko, to pokażę, jak to wygląda. Dobra, nie kopię więcej, to depozyt amunicji z drugiej wojny światowej. Jest tu jeszcze oho, sygnałów. Dobra, zakopujemy tu. Tu jeszcze widzę multum, chyba ze tysiąc sygnałów. Nie ma sensu kopać. Sensu nie ma. Tak więc idziemy dalej jeszcze troszeczkę pochodzić. Ale depozyt znaleziony naboi. Zaś łuseczka dwadzieścia cztery, miedziana rozleciała się w ręce. Prawie. Taka śruba, ale taka śruba <clears throat> to może to też być z gąsienicy czołgowej, tylko nie jest cała, chociaż jest taka niesymetryczna.
Na T trzydzieści cztery były dłuższe. Chyba że z jakiegoś mniejszego czołgu, czy coś w tym rodzaju, no nie wiem. Każdy by pomyślał nabój, pewnie z wiatrówki, nie, to jest nabój właśnie z syfonu. Z wiatrówki jest trochę krótszy. To są te czasy. <laughs> No jest to taki fajny, kurde, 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 kurde. Las. I trzeba na drzewa uważać, bo można dostać ładnie do, do takiego drzewa w pierdol. Po gębie. Szczególnie jak od tego. No, będziemy za niedługo kończyć, no. Jest tak. Nie ma wiatru. Nie ma słońca. Ciemni się, no to wiecie. Ale jest fajnie. To jest najważniejsze w życiu. Że człowiek cieszy się tym, co ma, a nie co będzie miał. I tak będziemy kończyć. Patrzcie się, jakie grzyby. Tak, krót, taka krótka wyprawa, tak pokazała nam ten las. Patrzcie się, jakieś tu są inicjały wyryte. Serce. B. Jeszcze tu troszeczkę, no i będziemy zakończać. No. Tak, wyprawa jest udana. Depozyt amunicji z pierwszej lub drugiej wojny światowej. No i chciałem już tam kopać, grzebać, bo tego to tam jest multum. Ale zawsze coś tak zobaczyliście, nie? Tak więc kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Miała to być taka krótka wyprawa. Krótka przygoda stała się wyprawą. Był jakiś tam depozyt, tak więc było fajnie. Jeśli film wam się spodobał, musicie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować. Do następnego, trzymajcie się, hej!